Kochani suwereni drugiej RP, w imieniu Biura II Rzeczpospolitej Polskiej w Pszczynie życzę Państwu, aby ten nowy rok był dla Państwa pełen obfitości, byście nie zaznali smutku, byście nie zaznali goryczy, lecz serce przepełnione było radością i miłością. Przyciągajcie do siebie ludzi dobrych, ludzi szczodrych. Przyciągajcie do siebie pokój, miłość, radość, zrozumienie. Radosnego i szczęśliwego nowego roku z marzeniami, o które warto walczyć, z radościami, którymi warto się dzielić, z przyjaciółmi, z którymi warto być i z nadzieją, bez której nie da się żyć. Życzenia składa Małgosia.